Records.
Cześć, witam w kolejnym odcinku z fikcyjnych kwadratów. Przed wami oczywiście Mr. Bebus. To jest już nasz drugi odcinek drugiego sezonu. No i dzisiaj sobie troszkę popykamy. Na razie jeszcze domku nie będziemy budować, a sobie połazimy po świecie, poeksplorujemy. Nie wiem jeszcze, co porobimy, zobaczymy. Weźmy, posiejmy to. Marchewki nie będziemy siać na razie. Krowa, mordę zamknij, bo mnie wkurzasz. No, troszkę chcę pozbierać materiałów i w ogóle. I na budowę domku i tak ogólnie. O, zrobimy sobie łuk od razu. Przyda się na pewno. Patyki. Tak, tak, tak. Tak, pięknie, mamy łuk. Strzał mamy chyba troszkę mało, no. Ale przeżyjemy chyba. To niepotrzebne nam w sumie. I nie mamy mieczyka. Weźmiemy, zrobimy mieczyk, pójdziemy sobie troszkę tutaj w jaskinię sobie. Cześć. Nara. W jaskinię sobie troszkę pójdziemy. O, jeszcze mięsko zombiaka zostało. Ogólnie tutaj terenik taki pozwiedzać. No. Gdzieś tu była jaskinia. Może być ta. Dzisiaj będzie taki odcinek. Nie wziąłem jednej rzeczy. Pochodni nie wzięliśmy. Dzisiaj będzie taki odcinek. Taki odkrywczy bardziej. Tak jak pierwszy. O, jest węgiel. Ładnie. Wiedziałem, że węgiel będzie. Od razu sobie można oświetlić.
Troszkę tego węgla nam się przyda. No. Tak więc ten. Wstawię też odcinek, znaczy odcinek. Filmik z intrem i outrem. I no, teraz będę trochę się zajmował też takimi rzeczami. I właśnie jak ktoś by chciał takie... To nie jest takie profesjonalne od razu, jak mają ci duży youtuberzy, może wysocy youtuberzy. Ci lepsi youtuberzy, tak to nazwę. Ale intro zawsze jest, nie? Ktoś na przykład w ogóle nie ogarnia intra, ani jak coś zrobić. Daje mi tylko jakieś zdjęcie, coś tam i ja mogę zrobić. A nawet jak zdjęcia nie ma, to zawsze można coś wykminić. Okej. Come on. Dobra. Jeszcze troszkę tu zostało, jeden. Dobra. Idziemy dalej. Mam nadzieję, że... <laughs> Chciałem powiedzieć, że mam nadzieję, że żelazo znajdę. No ale niestety już znalazłem. Znaczy niestety, stety właśnie, stety, bardzo stety. Okej. Pyk. Ładnie. Już zebrałem, zebrałem. Dalej lecimy. Słyszę panów. Siemanko panowie, siemanko. Co słychać? Zapraszam, zapraszam. O, jeszcze lepiej. Wiecie co? Poczekajcie chwilę. Zaraz do was wrócę. A, tu nic nie ma. No dobra, i tak mieliśmy iść na dół. No dobra. Dziękuję bardzo. Było bardzo miło. Schodzimy na dół. Schodzimy niżej. Coraz niżej. Myślałem, że szkielet. O. Jeszcze tu. Okej. Ej, lecimy dalej, lecimy dalej i tak cały czas będziemy lecieć. Aż gdzieś dolecimy. Ostatnia pochodnia. O. O. Siemanko. Co słychać?
Fuck! Spadłem! Spadłem. Fuck! Ej, to fajnie jest. Cześć! Ogórek. Dobra, tu będzie wyjście. A kurde, nie mamy tego. Nie po... Fuck! Skąd? Skąd? No skąd? Jezu, ta strzała <laughs> walnęła, co była na tym klocku. <laughs> Co to za ścieżka? Ścieżka życia? Cześć! Teraz może być ciemno, ale no niestety nie wziąłem, nie miałem więcej pochodni. Wiecie co? Ja się przebiegnę po pochodnie i zaraz, zaraz, zaraz wrócimy. Zrobimy pochodnie i lecimy dalej. Sobie przypalimy od razu. Męsko, męsko. I mało drewna mamy, wiecie? Będzie trzeba skoczyć, ale to... Nie wiem, czy już sam skoczę, czy... Zobaczymy. O, zrobimy sobie pochodni troszkę. Stak. Stak wystarczy na razie. Za daleko nie chcę wychodzić. O, od razu zrobimy sobie żelazne, wiecie? O, się prześpimy. I wyruszamy dalej w podróż, w poszukiwanie diamentów w drugim odcinku. <laughs> Żartuję. Znaczy nie, dobrze by było. By się przydały. A w trzecim pójdziemy do Netheru. To mnie wkurza, wiecie? O, jest dziura, fajnie. O. Tak o wiele lepiej. Jedno... O! Wow, zdobyłem żelazo. Jestem najlepszy. Kurde. Kurde, nie wiedziałem, że taki dobry jestem. Ja nie mogę. <laughs> Dobra, mamy kill off. O, trzy rodzaje, trzy najlepsze. I mieczek jeszcze by się przydał i lecimy. Hopa, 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 hopa. Morda. Charchocze na mnie.
Warczy na mnie. Wow. Się boję. No nie mów, że to w kółko. Fajnie. Fajnie. Lubię kółka okrągłe. Kwadratowe... <laughs> Kwadratowe w sumie też. <laughs> Wiecie co? Od razu sobie zagrodzę, żebym potem już w kółko nie latał jak debil. No morda! Ktoś pozwolił ci ktoś się odezwać. Dobra. I w którym... O! Wyjście. Uhu! Uhu! Halo! Hop. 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 Hop, hop, hop. Przecież tu byłem, baranie. Tu też sobie zamkniemy, żeby już nie wchodzić. Z góry przyszliśmy? Tak, z góry chyba przyszliśmy, nie? Chyba do jaskini. To z góry się wchodzi, a nie z dołu. Widzieliście kiedyś jaskinię, co się schodzi z dołu do góry? Bo ja sobie nie przypominam. Mam nadzieję, że wam się spodoba drugi sezon. Bo mi jak na razie się bardzo podoba. Tak samo jak pierwszy. Żartuję. Podoba mi się drugi sezon bardzo. Jestem po prostu zachwycony, że jest tak, tak fajnie. Wiecie co? Tu trzeba... Trzeba to zaklinować. Szybko! Szybko! Ładnie. Hop. No gdzie? Warczysz na mnie. What the fuck? What the fuck? Co to miało być w ogóle? O, ale heada walnąłem, widzieliście to? Powiedzcie, że widzieliście. Ja to widziałem. O Jezu, idzie jeszcze ta ciota. O, tu jest ktoś. Oni z góry chyba, wiecie? Na górze chyba warczą. Na 100%. No chodź tu, baranie. Nie. Nie! No co za ciota?
Fajnie tu jest. Naprawdę fajnie, podoba mi się. Bardzo. O, cześć. Co słychać? Co słychać? Ma enchantowany łuk! Wow! Który masz level? O, łuku nie dał. Oba. Z góry skoczył. Może spawner znajdziemy. No co jest? What the fuck? Wiecie co? Zrobimy tak. Będziemy chodzić. Pójdziemy sobie w lewo? W lewo sobie pójdziemy. Będziemy szli... Czekajcie, tu było... Tu był dom. Postawimy tak na wszelki wypadek, żeby było wiadomo, gdzie domek. Cześć. No. A na razie sobie pokopiemy tu. Ziomuś, bo mnie zabijesz. O, cześć. Fuck. Dobry jest. Może bym coś zjadł. Tutaj już szkoda tego mięsa. Okej. Już niedługo będzie ten. Prawdopodobnie będzie odcinek z serwera. Bo już tam budynek ogólnie jest skończony, tylko w środku zostało go wypełnić. Nie? Tak więc możecie już się nastawiać pomału. Ale powtarzam, pomału, nie za szybko, bo to szybkość to nigdy nie jest dobre. Zawsze trzeba pomału myśleć. O, już niedługo odcinek, to ja dzisiaj sobie kupię słuchawki, jutro sobie kupię komputer, a pojutrze monitor. Teraz w tą stronę. Ja nie mogę, tu kolejne gałęzie. Więc co, na razie pójdziemy w takie miejsca, gdzie jest po prostu krótko. O, pójdziemy tu w dół, co? Co myślicie o tym? Won! Ha. No chodź, no chodź, no chodź. Myślisz, że co, że jesteś boski? Nie. No niestety. Cześć. No czemu mnie dzisiaj nikt nie słyszy?
Wow. Wow. Graliście kiedyś w Exp? No nie strzelaj we mnie! Co ja ci zrobiłem? Myśleliście kiedyś, dlaczego wszystkie potwory od razu w was strzelają? To jest bez sensu. To tak samo jakby do was przyszedł listonosz i wy od razu z pistoletem, co pan tu robi? I strzał w łeb i nara. Listy zabieram wszystkie i są moje. Tak samo i tutaj robię. Cześć. Won, powiedziałem ci. Co strzelasz? Co strzelasz? Nie trafiłeś. I znowu. Wow. Byłeś blisko, ziomuś. Fuck! Teraz to mnie wkurzyłeś. Won! O, mamy złoto. Fuck! Skąd wy się bierzecie? Chodź tu. Ha? Na dwa strzały mam cię. Z góry? Z góry frajery spadają. Kurde. Czuję, że gdzieś niedaleko musi być exp. Exp. Nie exp, tylko spawner. Baranie. Dobra, weźmiemy sobie trochę złota. Wow! What the fuck? Fuck you! Jezu. Jestem hardcorem. Ty możesz wejść. Ups. O, myślałem, że do lawy wpadniesz, baranie. Wiecie co? Ja się boję. Nie. To nie może być prawda. Nie wierzę w to, nie. Nie wierzę w to, po prostu ja w to nie wierzę. Mamy 3 diaksy. Czajcie bazę? Raz. Dwa. Trzy. Achievement get. Osiągnięcie. Zdobycie diaksów.
Dobra, nie ma co się podniecać. Mamy diaksy. Mówiłem, mówiłem, że drugi odcinek i będą diaksy. What the fuck. Wiecie co? Ja się boję o diaksy i idziemy do domu. No cioto, płyniesz? Boże, idiota. Idiota, no po prostu. Co zrobisz? Zielony i głupi. Czy zielony to znaczy, że zawsze jest głupie? W tym przypadku zgadzam się. Dobra. Idziemy. Już chyba git. Ale kusi mnie, wiecie, żeby jeszcze... <laughs> Ale pająk to normalnie... Z daleka widać, że to pająk. Znaczy, że... Jezu. Nie chodziło mi o to. Ale idiota. Może panu pomóc? <laughs> Nietoper. Polowanie na nietoperza. Chodź tu. No chodź. Fuck. Chodź tu. Fuck! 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 Co za piczka? Jezu. Jezusie Nazaryjskie, co to było? Fuck. Jezu, aż mi zimno się zrobiło, wiecie? No nie, nie zenchantowanego, to boli. Gdzie jest wyjście? Ja idę do domu. Pieprzyć to wszystko, idziemy do domu. Won. Won. Mam nadzieję, że jest dzień. Mam nadzieję, że jest dzień. Dzięki. O, ile marchewki już. <gasps> Enchantowany, daj mi. Daj mi, proszę. Gdzie krowę? No czy ty mądry jesteś?
Zbierzemy jeszcze to. No nie, no znowu ta sama bajka się zaczyna w poprzednim odcinku. No, wy jesteście jacyś nienormalni, no. Myślicie, że was wpuszczą? Przecież normalne jest, że was nie wpuszczą. Wyglądacie jak zielone jakieś bałwany. I co? I chcecie, żeby was wpuścili? Robicie takie rzeczy i wy chcecie, żeby was wpuścili? Czy wam nie wstyd za to, co robicie? To jest przecież... Fuck, won! Nie! Uspokójmy się. To jest tylko piękny świat Minecrafta. Fuck! Cioto! To jest po prostu... To jest tylko piękny, troszkę delikatnie zwariowany świat Minecraftowy. Ale oczywiście nie mamy co robić, więc napieprzamy w tą jakże piękną gierkę. I się wkurzamy na takie moby jak wy. O! Ktoś bierze gorącą kąpiel. Dobra. Mimo wszystko już trzeba kończyć. Niestety, no ale... Chuj to frajerze. Wszystko twoja wina. Bo chciałeś mi glowstone sprzedać. Trzeba kończyć tą gierkę mimo wszystko już. I pożegnamy się na... Co? Możesz powtórzyć? No też się pożegnaj. Krowa? A, bo zobaczyła swoje mięso, sorry. Pożegnajmy się razem. Pokazała wam dupę. No niestety. To tylko ja się pożegnam. Tak więc dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się. Do zobaczenia. No i cześć!
Viva la bam shit, accident, eager to smash it. Magnums, heaters, a gap mix.
Odcineczka zachęcić do zostawienia łapy i
Practice beating your ass cake. Sneakers a sandwich, feature bananas, all you see is.